Maszkietnik przedstawia początki motoryzacji. Najpierw sięgnijmy więc najgłębiej, jak się da, bowiem bezpośrednim przodkiem samochodów były bryczki konne, aż niemiecki wynalazca Nikolas Otto opracował czterosuwowy silnik. Tak więc pierwsze pojazdy samobieżne były właśnie powozami, które zamiast siły zwierząt wykorzystywały silniki mechaniczne. Ale prawdziwy przełom nastąpił sto czterdzieści lat temu. Wtedy to właśnie Karl Benz za pieniądze z posagu swojej żony Berty zbudował przełomowy pojazd, który stał się pierwszym automobilem. Całość otrzymała miano Motorwagen. Był to pojazd trójkołowy o wyjątkowo interesującej konstrukcji. Całość miała jednocylindrowy silnik z charakterystycznym dużym kołem zamachowym, które poprawiało stabilność jazdy. Inną przełomową cechą Motorwagena była rozbudowana przekładnia łańcuchowa, która pełniła rolę automatycznej skrzyni biegów. Wóz Karla Benza był też pierwszym pojazdem wyposażonym w system zawieszenia. Mimo całej tej innowacyjności, początkowo wzbudzał małe zainteresowanie. No i teraz wracamy do Berty Benz, która pewnego razu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku postanowiła odbyć podróż, która okazała się przełomowa. Przypominam, że nie było wtedy dróg asfaltowych, warsztatów i stacji paliw. A jednak jej się to udało. Po tym nietypowym przedsięwzięciu na pojazd Benza pojawiło się coraz więcej chętnych. Mimo to jednak Motorwagen nigdy nie trafił do seryjnej produkcji. Ale ten przełomowy pojazd zachował się do dzisiaj. Motorwagen stoi obecnie w Muzeum Mercedesa w Stuttgarcie.